Po zanurkowaniu w burzę jacht zaczyna gwałtownie miotać się po niespokojnym morzu. Wszyscy proszę wejść do kabiny i się ukryć. Teraz stanąć na... Ktoś chwyta cię za rękę, a ty patrzysz w ciemne oczy swojej przystojnej sympatii. Mam cię, perełka. Chodź ze mną. Patrzysz na Meg, którą Roy i Markus przyciągają w innym kierunku. Wszyscy kryjcie się! Seb popycha cię do swojego pokoju i zamyka drzwi.
Dziękuję, Seb.
Oto ręcznik i dam ci suche ubrania. Wysychasz, gdy Seb otwiera szafę i szpera w wiszących tam ubraniach.
Och, wow, to jest dokładnie to, czego potrzebuję, żeby podnieść się na duchu. Świetny outfit.
Wygląda ślicznie, perełka. Przykro mi z powodu okropnego początku naszego tygodnia.
W porządku, Seb. Niemniej jednak jest to niezapomniane przy, przeżycie.
Właśnie wtedy rozległ się uderzenie o drzwi do pokoju. Co to było? Podbiega do drzwi i otwiera je. Do środka wpada mokra i ociekająca Kara.
Miałam nadzieję, że nic ci nie jest.
Martwiłaś się o mnie?
Ujawnij Karę za drwi z Kary. Oczywiście, że, cię, że się o ciebie martwiła. Kara zawsze martwi się o wszystkich.
Seb rozgląda się między tobą a Karą.
Tak bardzo, jak bardzo chciałabym tu pozostać sucha, powinnam upewnić się, że wszyscy inni są bezpieczni.
Tuż za tobą, perełka.
Ale Seb, właśnie tu wszedłam.
I możesz tu zostać, perełka, a ja sprawdzę pozostałe. Seb spotyka członka załogi. Czy wszyscy inni są bezpieczni? Tak, jesteśmy blisko wyspy, ale trudno ją zobaczyć. Boimy się, że rozbijemy się o skały.
O mój Boże!
Co powinniśmy zrobić? Możesz jeździć z nami na jachcie lub wsiąść na tratwę bezpieczeństwa.
Tratwa jacht. Tratwa jacht. Prawdopodobnie powinniśmy uciec przed burzą, pozostając na jachcie. Znajdę Meg.
Dobra, bądź ostrożna, bezpieczna. Otwierasz kilka drzwi, ale w środku nie ma nikogo.
Wreszcie otwieracie drzwi do pokoju i widzicie Meg zawiniętą w kłębek na łóżku.
Meg, wszystko w porządku? Och, perełka, dzięki Bogu, wszystko w porządku.
Siedzisz z nią na łóżku i oboje kołyszycie się z falami, aż w końcu gwałtowne ruchy ustają. Ostrożnie otwierasz drzwi, nadal trwa burza, ale jesteś na wyspie.
Wyg- Wylądować! Wspaniale, jest znów, znów być na solidnej ziemi.
Twoi koledzy z klasy spieszą się, aby zejść z jachtu i z tratwy bezpieczeństwa. Czy wszyscy mają się dobrze? Wujek Derek schodzi z jachtu, rozglądając się gorączkowo po, wszys- po wszystkich. Roz... Rozprasza cię krzyk Markusa, gdy tratwa ratunkowa zaczyna odpływać, zanim zdąży wyjść. Wpada do wody.
O nie, Markus! Potrzebuje mojej pomocy! Muszę coś zrobić. Uratuj Markusa, zignoruj go.
Działasz szybko i błyskawicznie. Do niego dopływasz. Oplatasz ręce wokół jego nadgarstka i wyciągasz z powrotem na suchy ląd.
Wszystko w porządku, Markus?
Wow, perełka, uratowałaś mnie.
Zro- zrobiłbyś dla mnie to samo.
W mgnieniu oka. Markus posyła ci mały uśmiech i mocniej ściska twoją dłoń, jakby bał się pozwolić ci odejść. Gdy tylko wszyscy wyjdą na jacht, jaw, jacht zaczyna się zawracać i wracać do morza.
Hej, czekaj, Seb, co się dzieje?
Wuj Derek obdarza cię złowrogim uśmiechem.
Gdzie oni idą?
Muszę próbować dotrzeć do bezpieczniejszej części wyspy, aby jacht nie poniósł już żadnych szkód.
Co teraz?
Cóż, prawdopodobnie powinniśmy iść do domu. W następnej chwili postrzępiony błysk błyskawicy uderza w drzewo, pod którym ty i Seb stoicie.
Seb, uważaj!
Piorun łamie ogromną gałąź drzewa i zaraz spadnie na Seb. Musisz szybko zareagować, aby go uratować.